Ok, witam wszystkich. Słuchajcie, chyba to będzie ostatnia część na temat tego Huawei P dziesięć Lite'a kupionego na O L X-ie za czterdzieści pięć złotych. Jeżeli ktoś by nie znał historii, to w wielkim skrócie już wam wyjaśniam. Yy, kupiony od gościa, który niby wpadł z tym telefonem do rzeki, yy, czyli telefon po zalaniu. Oddał go do serwisu, w serwisie mu go nie chcieli naprawić, no i sprzedał go mi tak po prostu rozłożonego. Być może potem chciał go czyścić, czy... No nie wiem, to już naprawdę nie będę w to wnikał. Natomiast telefon po zalaniu, po zalaniu. Co się okazało? Tutaj wam jeszcze podlinkuję linki do filmiku numer jeden. Potem do filmiku numer dwa, gdzie sobie będziemy, będziecie mogli zobaczyć, jak z nim próbowałem walczyć. No i powiem wam tak, pewna osoba mi powiedziała, że telefony po zalaniu to niestety trudny temat. No zgadzam się z tym w stu procentach, bo nieraz zalanie jest mało wredne, a nieraz jest bardzo wredne. W tym wypadku było bardzo wredne, ponieważ telefon został podlany tutaj obok kamerki. Jeden element w ogóle cały czarny był, usunąłem go. Drugim takim zalaniem, które znalazłem tutaj na płycie głównej od drugiej strony, jeżeli sobie wyciągniemy płytę, będę pos-, postaram się wam to bliżej pokazywać, to tutaj nawet jeszcze jest kondensator, y, też zjedzony. Nie usuwałem go, bo już, y, myślę, że nie ma sensu walczyć z tą płytą, bo tutaj może być pod każdym układem jakaś korozja, także przejdźmy do drugiej strony płyty, która była najbardziej, e, skorodziała, czyli obok tutaj tego elemenciku pamięci trzydzieści dwa giga chyba bajty w tej wersji, bo są cztery na sześćdziesiąt cztery, trzydzieści dwa na trzy giga ramu. Także to jest kostka trzydzieści dwa giga, która też ma zwarcie. Tutaj obok tej kostki, jak wychodzą takie pola na kondensatory, właściwie trzy kondensatory, jest totalna zwara na tych pinach. Zwara była też tutaj na tym kondensatorze troszeczkę większym, który jest koło takiego układu, który zarządza jakby podświetleniem od L C D-ka, taki driver. Tutaj jest, widzicie, wylutowana cewka, która jest w stu procentach sprawna jednak. No i powiem wam tak, tak jak mówię, zwarcie było tutaj na tym kondensatorze. Po wylutowaniu tego Backlight I C driver, chyba jakoś tak to się mówi, zaraz pokażę wam datasheeta dokładnie. Zwarcia ustąpiły, natomiast zwarcia ciągle są tutaj na tych kondensatorach, które wychodzą, jakby wchodzą bezpośrednio do tego układu trzydzieści dwa giga. Także ja powiem wam, nie chcę już mi się z tą płytką walczyć. Szkoda. Reakcja teraz jest taka po podpięciu pod ładowanie, że po prostu ciągnie tam dwadzieścia kilka miliamperów i na tym koniec, bez tego układu oczywiście od L C D-ka. Powiem wam, że W drugiej części pokazywałem, jak właśnie ten L C D się próbuje załączyć, wyłączyć i to właśnie było przez to, że ten układ był uszkodzony. Tak podejrzewam na dziewięćdziesiąt dziewięć procent. No i powiem wam coś takiego. Ym, są płyty na Al-, Allegro. Jedna jest za sześćdziesiąt sześć złotych z jakąś tam blokadą. Druga za dziewięćdziesiąt dziewięć, wersja cztery giga na sześćdziesiąt cztery, czyli bardzo już fajna płytka. I powiedzcie mi, czy opłaca się inwestować w taką płytę, bo tak do końca naprawdę nie wiem, jak, w jakim stanie jest ten L C D. Czy L C D przetrwał to, bo jeżeli przetrwał, jest sprawny, to po zakupie takiej płyty cztery giga, sześćdziesiąt cztery gigabajty, no telefonik by był jak nówka, mo-, mogę powiedzieć, bo naprawdę jest L C D w stanie superanckim. Tylko nie mam nikogo z Wrocławia, do kogo mógłbym pojechać na przykład i sprawdzić taką płytę na szybko, tylko żeby ją włączyć, podłączyć trzy taśmy, sprawdzić, czy ten L C D działa. Szkoda, wielka szkoda, bo naprawdę to by mi ułatwiło w podjęciu decyzji, czy kupować taką płytę za dziewięćdziesiąt złotych, czyli koszta już by były takie na wydanie tego telefonu dziewięćdziesiąt plus czterdzieści pięć, no prawie sto pięćdziesiąt złotych. I czy to jest w ogóle opłacalne, czy po prostu zostawić sobie ten telefon, baterię, ewentualnie L C D do jakiejś tam być może w przyszłości weryfikacji, czy on jest sprawny, czy nie, czy wystawić to na sprzedaż za trzydzieści złotych załóżmy komuś. No nie wiem, naprawdę, na razie, na razie już z tym nie będę walczył, tyle wam powiem. Z-, próbowałem jeszcze zrobić tutaj, nie jestem takim hardkorowym jakimś użytkownikiem, który ma elektronikę w małym palcu, ale zaraz wam pokażę ten układ od podświetlania L C D-ka wylutowałem, ym, zasięgnąłem jakby porady od datasheetu i próbowałem zrobić taki myk, że tutaj na jeden pin, bo on ma tam wejście V in, z kondensatora pociągnąłem drucik, drucik taki malutki. No i wtedy co się działo? Telefon po podłączeniu do y, zasilacza już nie pobierał dwadzieścia miliamperów, tylko dwieście pięćdziesiąt, dwieście czterdzieści, dwieście pięćdziesiąt miliamperów. Czyli jakby dostawał jakieś zas-, dostawał jakieś zasilanie, no ale niestety nie startował. Także jeżeli chodzi tutaj o robienie jakichś magicznych zworek, które by zasiliły ten backlight I C driver, no to bym był bardzo happy, jeżeli ktoś potrafi na tym poziomie rozkminiać takie schematy. Dobra, ja wam pokażę schemat, y, od, y, tego backlightu i powiedzcie mi, czy da radę tam coś zrobić. Ja wam zaraz pokażę, jak ja to zrobiłem. Tylko datasheeta sobie otworzę. Ok, Firefox.
Musi się jeszcze załączyć. Jest załączony. Dobra, tutaj jest datasheet tego układziku. Zobaczmy sobie, jak on wygląda, ten datasheet. Ok, jest. Słuchajcie, widzicie, tutaj macie widok, tak jakbyście patrzyli teraz na ten układ y, z góry, który jest wlutowany na płycie, a tutaj po lewej stronie jest widok taki, jakbyście patrzyli po prostu. Ja bym sobie to w ogóle ściągnął, albo nie, dobra, niech będzie na razie tak. Gdzie tu jest na dole ten pasek od przewijania? Chyba że tutaj kursorami mógłbym przewijać. Chwila, moment. Ok, jest. Dobra, i to jest motyw taki, takie coś, że tu jest jakbyście patrzyli od na płytę z wlutowanym tym układem, czyli tutaj mamy tą kropeczkę. I powiem wam, V in jest na tym pinie środkowym. Właśnie mówię, z kondensatora pociągnąłem na ten V in zasilanie. Nagrywa się, nagrywa. Dobra, sprawdzam, czy jest dźwięk. Na ten V in i no i było wtedy pod zasilaczem te dwieście pięćdziesiąt miliamperów, także jakaś tam reakcja była. Tutaj mamy S D A S L, to są piny do jakby takiej komunikacji, gdzie zarządza pewnie tym całym układem yy, telefon. Nie wiem, tak o P G N D, A G N D, P G N D to jest masa, te trzy piny tutaj, bo sprawdzałem bez problemu. I tu jest takie coś, motyw output positive, output negative, czyli plus, załóżmy, on może regulować na tych pinach wyjście, sobie ten układzik, tam chyba do pięciu przecinek pięciu wolta, w skokach co zero przecinek jeden wolta. Natomiast yy, powiem wam, że jak podłączałem nawet tutaj pod out P, output, czyli positive, te pięć wolt, no to niestety zero reakcji. Tutaj jest jeszcze jakiś reg, C S Fly jeden, C S Fly dwa, N P, E E N, out negative, tak jak mówiłem, S W. No i mamy te mm, G N D, tak? To tak, to, to jeżeli chodzi o ten układ, no to jest już taka rozkmina bardziej na troszeczkę wyższym poziomie, ale ja mówię wam, ja nie jestem kozakiem takim, który potrafi yy, rozkminić taki układ, żeby na przykład zrobić jakiś tam jumper, na przykład z P G N D do output P i wtedy mi idzie jakieś zasilanie na wyjście tego L C D-ka. No niestety nie posiadam takiej wiedzy, dlatego jakby ktoś umiał rozkminić to, gdzie mógłbym ewentualnie zrobić tu jakieś zworki, żeby podłączyć to bez tego układu, to stawiam browara na sto procent na blika. No i tu mamy oczywiście cały opis do tych pinów. Zobaczcie. Chyba będzie gdzieś lepiej to opisane.
Aha, tu jest analog ground. Nie, gdzieś tutaj było tak fajnie opisane. Aha, tu jest D trzy na przykład. No to będzie rec, tak? D trzy. Będzie rec. Zaraz zobaczymy. D trzy. Boost Converter Output Pin. No widzicie, tutaj on sobie reguluje jakoś output pin um, of negative charge pump, ale tu gdzieś była taka fajna tabelka, gdzie to było pokazane, jakie są wartości tych, tych pinów. O, jest. Dobra, bo zjechałem troszeczkę za bardzo w prawo. Zobaczcie, yy, C S Fly, Negative Charge Pump Flying Capacitor Pin, <laughs> czyli coś od kondensatora. Negative, też Negative Charge Pump Flying Capacitor Pin. Capacitor. Tak bardziej z akcentem po rusku mówię teraz. Output positive, output pin of the L D O, V position. Coś, nie position, tylko V post, nie wiem, co to jest. Output negative, negative charge pump. Power ground, power ground. Aha, czyli tu jest P G N D. P G N D to jest power ground. I tu jest wejście V in. Interfejs do właśnie do tej komunikacji. I rec. Boost Converter Output Pin. On chyba tutaj sobie na tym rec reguluje właśnie te wyjście pod tego L C D-ka. Czyli mamy jakby... Kurde, to jest skomplikowane. Ja próbuję to jakoś zrozumieć, ale powiem wam, że no ja wiem, że tym steruję sobie telefon przez właśnie te dwa piny tutaj wszystko ustawia na tych wyjściach i tak dalej. Wyjście, wyjście, to mamy wejście. Enable pin, bo tu mamy I O, czyli input, output. Output to czyli to mamy, popatrzcie się, outputy mamy dwa, positive i negative. Inputy mamy V in, czyli input voltage supply pin, to jest na V in. No i wtedy wychodzi nam na tych dwóch pinach output positive i negative jakieś zasilanie pod ten L C D. No reszta to jest input output, czyli to może różnie działać. Nie, nie rozkminię tego, ja nie daję rady. Niestety. Tutaj jeszcze mamy jakieś inne chyba wersje tych układów. Q F N Package, czyli mamy w takich jakby, no nie kulki są, tylko takie piny są. Każdy, kto będzie wiedział, o co chodzi, to voltage range. I tutaj właśnie mamy yy, minimalnie od minus zero przecinek trzy do siedmiu max.
No ten datasheet podlinkuję do filmiku, także powiem wam, że no rozkmina jest taka, jakby tu zrobić te połączenia, żeby to ominąć ten układ i sprawdzić, czy wtedy ten telefon będzie miał jakieś podświetlanie ekranu w ogóle. Bo mówię wam, tam jeszcze zwara jest na tym, na tej pamięci, także to nie jest takie pewne, że jeżeli tutaj by się zrobiło wszystko fajnie, to wtedy telefon wystartuje, bo no niestety wredne zalanie, że tak powiem. Jeżeli chodzi na eBayu, to takie układziki chodzą po trzy dolary. Jeden po trzy, dwa, w, już bym wolał chyba dwa kupić za te sześć dolarów i wtedy by było troszeczkę taniej. Nie wiem, jak z wysyłką jest, ale tu jest Huawei P siedem też ma identyczny chip, czyli jeżeli nawet dorwałbym płytę z Huawei P siedem za te dwadzieścia złotych uszkodzoną, no to nawet by się opłacało go wylutować i wylutować do tego, tego P dziesięć Lite'a. Wiem, że te układy siedzą jeszcze w innych telefonach, nie tylko w Huawei P siedem. Nie pamiętam jeszcze dokładnie w jakich, ale no to można by ewentualnie jeszcze szukać takiego układu gdzieś w jakichś zamiennikach tanich do kupienia. No i mówię, i teraz zobaczcie sobie na Allegro płyta za sześćdziesiąt dziewięć złotych. Jeżeli sobie otworzymy aukcję, no to zobaczymy, że ta płyta tutaj, ona jest sprawna, ale ma, jest zablokowana. Kod zabezpieczający i konto Google. Czyli kod zabezpieczający to jeszcze myślę, że tam bez problemu można to usunąć w domowych warunkach, ale te konto Google, ktoś mi mówił, że może być tutaj problem lekki, jeżeli chodzi o, to, o te konto F R P, ale z tego, co widziałem w internecie, to są programiki, które... Tu są jeszcze takie test pointy, dokładnie chyba to jest pierwszy, drugi, trzeci ten tutaj pin, gdzie zwieramy do masy, podłączamy wtedy do U S B w komputerze i on nam ten telefon startuje w jakimś tam trybie, gdzie możemy sobie jakby ściągnąć te zabezpieczenia, które są nałożone na ten telefon. Chyba bardziej na soft, nie wiem. Nie wiem do końca, jak to wygląda w tym wypadku. No ale mówię, sześćdziesiąt dziewięć złotych. Lepszą opcją jest, tak jak już mówiłem, kupienie płyty sprawnej, bez żadnych blokad za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Tu już jest taka wypasiona płytka. No i zobaczcie, tutaj już mamy cztery giga na trzydzieści dwa giga. A, w ten sposób. No i super. No i powiem wam, że tutaj są zdjęcia i gościu pokazuje, że działa bez problemu. I teraz mówię wam, gdybym wiedział na sto procent, że, ta, że ten L C D jest sprawny, yy, bym zamówił tą płytę bez problemu. Warto by było jeszcze powalczyć o ten telefon.
Nawet nie tym kosztem, że żeby go gdzieś tam potem sprzedać, tylko po prostu, żeby go zrobić, tak? Żeby dokończyć te dzieło, które już tam jakoś zacząłem. No ale niestety nie wszystkie próby naprawy kończą się happy endem. Gdybym ten telefon miał po zalaniu w tym samym dniu, to szanse na uratowanie tego telefonu by wynosiły przynajmniej dziewięćdziesiąt procent, jak nie więcej. Ale niestety ten telefon leżał bardzo długo, już ta korozja pozjadała mnóstwo tam elementów i tak naprawdę no nie wiadomo, czy jeszcze pod jakimiś układami nie ma też zwarć. To jest, to jest właśnie ten minus zalań. Jeżeli długo są y, nieodpowiednio, y, jakby to z, powiedzieć, serwisowane, to wtedy takie zalanie sieje spustoszenie na płycie głównej. Yy, dobra, to by było chyba na tyle, jeżeli chodzi o Firefoxa. I powiem wam coś, coś takiego, jeszcze mam taką rozkminę tutaj, że wprowadziłem troszeczkę w błąd. Powiem wam, ja pierwszy raz tą płytę w ogóle miałem w rękach, ten model Huawei P dziesięć Lite. Mówiłem, że kamerka jest przylutowana tutaj niby do tego czegoś. To jest błąd. Tą kamerkę można wyciągnąć, ją się odpina, ona jest po prostu tutaj przyklejona do takiej jakby blaszki, która jakby stabilizuje jej położenie w jednym miejscu, że ona się nie będzie tam gdzieś ruszała, przekrzywiała i tak dalej. Także to jest taki patent. Ja myślałem, że to po prostu jest wlutowane w płytę główną, bo są telefony, gdzie mają kamery tak wlutowane w płytę, w płytę główną, że żeby wymienić kamerę, to wierzcie mi, trzeba się ostro namęczyć. No i dobra, to chyba będzie na tyle na, na tej części trzeciej. siedemnaście minut nagrywania. Także powiedzcie, co sądzicie o tej akcji z tym Huawei P dziesięć Lite. Inwestować w płytę sprawną, czy po prostu dać sobie spokój, odłożyć to, ewentualnie sprzedać komuś na części za trzydzieści złotych, chociaż powiem wam szczerze, że um, troszeczkę mi jest szkoda, bo naprawdę ten telefon jest, jeżeli chodzi o budowę, w idealnym stanie. I tu jak jest L C D sprawny, to jest, to warto o niego powalczyć, dać mu następne życie. Już nie, <laughs> już nie chodzi mi o tą płytę, chociaż z tą płytą mógłbym wtedy się pobawić w ten sposób, że wlutowałbym tą pamięć i próbował ją wlutować na przykład do tych płytek, które kupiłem, że można sobie zrobić pendrive'a, ale jest tylko pytanie, czy obsłuży taką pamięć, bo nie pamiętam, do jakich płytek ja to kupiłem, a są różne wersje na AliExpressie. No dobra, nie będę przedłużał. Niestety telefon na dzień dzisiejszy nie udało się uruchomić. Szkoda, bo jest do niego pudełko, wszystko. Także było bardzo fajnie. To tyle. Trzymajcie się, pozdrawiam.